Dobra, jest już drugi dzień, dzisiaj już są święta, jest Wigilia. Mam tutaj, <laughs> zrobiłem, można powiedzieć, taki opłatek dla kur z gotowanych ziemniaków i marchewki. Damy teraz kurkom. Dorcia dostała wczoraj mięsko. Tak wygląda opłatek. Jest po prostu gotowane, są to po prostu gotowane ziemniaki i gotowana marchewka. Nie obierane, nic, tylko trochę przepłukane. Ej, kurki, nie wychodźcie. I dostaną tak opłatek. <laughs> Można to tak nazwać. Tak się starałem, żeby miały. O, proszę kurki. <laughs> O, już to widzę, zaraz wywalą i będą miały brudne z ziemi, ale to nic. No i to taki krótki szorcik. Wszystkim życzę wesołych świąt. Wy to pewnie widzicie już po Wigilii, ale szczęśliwego nowego roku, bo już niedługo nowy rok i prawdopodobnie to wtedy zobaczycie. Na razie, cześć!